Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie w czymś, co robię rzadko, ale bardzo mi się podoba, bo rozmawiam z wami. A jak wiecie, wy jesteście super, dlatego na przykład subskrybujecie i każda nowa subskrypcja to dziesięć groszy na cel charytatywny, który razem jakby wybierzemy pod koniec miesiąca. Jeżeli już masz suba, to powiedz mamie, tacie, bratu, psu, chomikowi, sąsiadowi i też możecie się przyczynić, bo dziesięć osób to jest jeden złoty na cel charytatywny, czyli no, no dużo w sumie, jak, jakby liczyć tak masowo, więc subskrybujcie, zostawcie lajka i trzydzieści tysięcy lajków i kolejne jedno pytanie. No i co? No i zaczynamy jak zawsze oczywiście, aczkolwiek no tutaj, tutaj wspierających by się przydało jako pierwszych. Yy, witam cię, Exi, jedno pytanie.
O, hejka.
Witam.
Kiedy nowa nutka?
Yy, wydaje mi się, że niedługo będzie. Coś tam gadam z Cheatsem, żeby na dwulecie typowego trapu coś wypuścić, no ale zobaczymy.
No dobra, dzięki, miłego dnia, pa pa.
Miłego, miłego. Hanuśka, jedno pytanie.
Y, Moje pytanie brzmi, jak brzmi hi- najdziwniejsza historia, która jakby utkwiła ci w pamięci?
Najdziwniejsza historia, która utkwiła mi w pamięci... Eee... Nie wiem, nie mam żadnej historii, żeby utkwiła mi w pamięci w sumie, jak tak sobie o tym teraz myślę. Nie wiem, to, że jak byłem mały, to kiedyś kredki zostawili moi rodzice mnie na chwilę i porysowałem im całą ścianę kredkami. O.
Interesujące.
Wydaje mi się, że to, no, na razie. Witam cię, Zaju, jedno pytanie.
Cześć, yy, czy wybierzesz się na podcast do Unboxala?
Yy, wiesz co, nie chcę się, w sensie ja nie jestem aż tak interesujący, żeby mieć jakiś podcast robiony z nim, w sensie, no mo można pogadać o czymś, jak coś się będzie działo, ale tak to nie. Poza tym, nie wiem, nie chce mi się ruszać dupy jeszcze, narażać pokazywania twarzy i tak dalej, ja nie pokazuję się youtuberom, tym bardziej, no, a nie chce mi się siedzieć przez godzinę w masce czy w kominiarce, no generalnie nie opłaca mi się, w sensie, no nie chce mi się.
Rozumiem.
Póki co. Może jak kiedyś będzie e, e, e podcast Unboxala, to wtedy z chęcią, ale to jak już nie będzie miał gości. Jedno pytanie.
Ja, ja jedno pytanie. E, to co sądzisz o Young Multim?
O Young Multim, że to jest... No i...
Czemu taki niemiły jesteś? Czemu taki niemiły?
No, no bo według mnie to, co zrobił wtedy z... To jest tragedia.
Tragedia?
No, nie, nie sądzisz tak?
Nie wiem, nie wiem, no.
No, nic złego o nim nie powiesz, masz moderatora u niego. Ale ja mogę go wyzywać od... <laughs> Więc no, To jest podsumowanie.
Dobra, dobra.
Na razie. Witam.
Moje pytanie jest takie. Czy będziesz nagrywał y, P V P z youtuberami w Minecraft?
Nie no, nie będę nagrywał P V P z, z youtuberami w Minecraft. Nie, nie, nie. Na razie. Witam cię, jedno pytanie.
Dobrze, co sądzisz o Kruszwilu i Lexi?
Kruszwilu i Lexi? To są w ogóle dwa różne osoby. Dlaczego, dla, dlaczego Lexi i Kruszwil akurat?
Przepraszam, przepraszam, mam dużo Lexi dzisiaj, no wiesz o co chodzi, nie?
No, nie mam pojęcia o co chodzi.
O ich live'ach, no.
O, o Lexi i Kruszwilu?
Nie, o, o Karolinie i Kruszwilu, sorry,
A, no nie wiem, nie oglądam ich live'ów, no nie wiem.
A.
Y, witam cię, jedno pytanie.
E, czy Zebo, ogólnie jaki e, miałeś pierwszą myśl zakładając kanał?
Pierwszą myśl, jak zakładałem kanał, nie miałem w sumie żadnej. Tak, o kurde, fajnie było sobie pomontować i wrzucić Minecrafta parkour. Od tego się zaczęło W sumie.
okay, dzięki.
Na razie. Witam cię, Aleksiku. Jedno pytanie.
Cześć. Moje jedno pytanie brzmi, najpierw płatki czy najpierw mleko?
Yy, na, o, oczywiście, że najpierw płatki, potem mleko.
No kurde.
Prawilniak.
No to, to, ja, to, ja to wiem, tak samo pewnie pizzę hawajską lubisz, nie?
O co ty, gościu?
Nie lubisz.
No nie.
A, no a ja lubię na przykład. Pizza hawajska to jest...
Żartowałem.
A, a, a. Ty, ty jesteś jednym z tych, co zmienia zdanie, dlatego że ich Ju- Jupiter ulubiony też zmienia, co?
Nie, tak na poważnie to nie żartowałem. Nie, nie lubię pizzy hawajskiej.
<laughs> No i spoko, ważne, że masz własne zdanie, to jest taka konkluzja, żeby ludzie mieli swoje zdanie. Witam cię, jedno pytanie.
Y, Jakiego youtubera pozbyłbyś się z polskiego YouTube'a?
Kamerzysta.
Okej.
Wydaje mi się, że to nawet nie trzeba było pytać. <laughs>
Witam, nagrasz coś z Fagatą, na przykład Block Shuffle?
Block Shuffle z Fagatą, jak ona Minecrafta nie potrafi grać.
No, to ją nauczysz.
Nie chce mi się poświęcać czasu poza odcinkami z nią.
To widzowie ją nauczą.
No to niech ją widzowie nauczą, mi się nie chce.
E, Pytanie.
Witam cię.
E, Co mam zrobić z bratem, który je naleśniki z pasztetem?
Co masz zrobić z bratem, który je naleśniki z pasztetem? No nie wiem, wykastrować go najlepiej.
O, dobry pomysł.
Żeby więcej takich jak on nie było. <laughs> Witam cię, jedno pytanie.
O, hej Zebo, yy, słuchaj, ja mam takie fajne pytanko. Za jaką kwotę pieniężną zamieszkałbyś z Fagatą na tydzień?
Na tydzień z Fagatą zamieszkał, nie wiem, prędzej bym pokazał twarz, totalnie, nieironicznie teraz mówię, po prostu nie.
Dobra, dobra, trzymaj się, siemano.
Nie, nie, no. Ja podziwiam Stuarta, w sensie podziwiam, no to patrz, co się teraz ze Stuartem dzieje po Fagacie, widzisz, to wszystko jej wina.
Tak? No, coś mu się z głową stało.
Jezus, no nie, no nie aż tak agresywnie, no. Bardziej mi chodziło, że znikł z internetu, no ale dobra, niech ci będzie.
Nie no, Stuart jest okej. W sensie ja go widziałem w prawdziwym życiu, bo byłem na obozie z nim przez pięć dni.
O.
I powiem ci, że prywatnie jest bardzo sympa- y, sympatyczny, czego nie mogę stwierdzić o Marcinie.
O, no i jak tam? Dobra, Ernest, zdradzę ci teraz sekret.
No.
Zdradzę ci teraz sekret. Większość youtuberów, jakich spotkasz prywatnie, będą milsi niż zazwyczaj są prywatnie, pamiętaj.
No.
Witam cię, Smoczyca.
Cześć! Ale fajnie, że tu trafiłam. Dobra, mam pytanie takie.
Co tam?
Mm, No u mnie dobrze. Y, ogólnie y, ro- teraz koło mnie siedzi mama i cię pozdrawia.
O.
I macha też, ale...
O, o, to możesz ją dać, możesz ją dać do mikrofonu.
No mów.
Witam panią. Pani mnie pozdrawia.
Tak, pozdrawiam, tylko nie słyszycie i mówię, co mówisz.
O, a, super. A zapytaj mamy, co myśli o kamerzyście.
Mamo, co myślisz o kamerzyście? Tę pedofila.
U.
Co myślisz o nim? <laughs> No dobra, pięknie.
O, dobra mama, dobra mama. A co myśli o Fagacie?
A co myślisz o Fagacie? Ta była Stew, też dno.
Kurde, wy razem sobie oglądać tak fajnie, fajnie. Super, po pozdrawiam mamę, pozdrawiam.
Dobra. No, a bo to Zebo cię pozdrawia.
A, właśnie, jedno pytanie.
Y, No dobra, to pytanie mam, ym, iż jako jestem czosnoskarą, czyli kocham y, sos czosnkowy, dodajesz sos czosnkowy do pizzy?
Super, no. Ej, wiesz co, ludzie mi kazali sos czosnkowy dać do y, frytek kiedyś na live'ie. I to zrobiłem po jakimś miesiącu.
O fuj.
Jak fuj, właśnie dobre były sos czosnkowy z frytkami.
Z frytkami to nie jest dobre.
Ale generalnie ja nie lubię czosnku, w sensie, no nie wiem, ja, ja jestem taki, taką osobą, że z chęcią wszystko jadł bez za, żadnych sosów, ale jak już sos, to sos arabski, pikantny, bardzo polecam. Witam cię, Baja, jedno pytanie.
Kiedy kolejny odcinek z Fagatą?
Yy, dosłownie wleciał na kanał dzisiaj, na Zebo Gaming.
To już obczajam. Dzięki, miłego dnia.
Na razie, na razie. Co tam?
A dobrze, zaśpiewasz mi sto lat, bo mam dzisiaj urodziny.
O, ty się zaśpiewać nie, bo to pajacowanie jest, ale wszystkiego najlepszego ci życzę, dużo zdrówka i ciesz się, bo to jest jeden dzień bliżej do śmierci.
Oj tak, dzięki.
<laughs> Na razie, miłe, miłego dnia ci życzę, spierniczaj z Discorda, baw się tam czy coś, nie wiem.
<laughs> Dzięki, narka. Dzięki, narka.
Witam, jedno pytanie.
Dlaczego nie lubisz Mandzia?
Czego nie lubię Mandzia? No w sensie ja tak troluję, że go nie lubię, nie? W sensie wydaje się nawet okej.
A dobra, to dzięki, to pa, kocham cię.
Okay. <laughs> Na razie, na razie.
Siema.
Jedno pytanie, wal.
Ym, y, samochody niemieckie czy amerykańskie?
Nie wiem. <laughs> Amerykańskie lepiej brzmią, więc amerykańskie.
I propsik, siema.
Aczkolwiek jestem fanem Tesli, więc ja mogę mówić o brzmieniu.
No to też amerykański.
Ale też amerykańskie, faktycznie, więc amerykańskie na pewno. Syn doktor Danego, witam cię, jedno pytanie.
Cześć, cześć. Ja mam takie pytanie. Y, Ostatnio, jak była taka drama z Mandziem, to wtedy, y, to mówiłeś, że y, nie be- nigdy już nie zagrasz na kwadratowej, bo uważasz, że są tam cymbały. A teraz grasz na kwadratowej i no czy nie uważasz, że to jest taka lekka hipokryzja? Oczywiście nie chcę się tu obrażać, ponieważ jestem stałym widzem i oglądam i właśnie teraz jestem w trakcie oglądania y, tej twojej randki z Fagatą i nie wiem, czy się nie pożygam, bo no często jest na nią kamerka.
No. No, no, no. No.
Y, No i właśnie czy tak nie uważasz?
<laughs> Słuchaj, ja ci już to wytłumaczę. Wiesz, to jest tak, że nastawienie do ludzi się zmienia, tym bardziej, że ja zauważyłem, że na przykład taki Mandzio się zmienił. Jest mniej taki ego, egosty, egotyczny, jak to się mówi? Ego...
Egoistyczny.
Egoistyczny, o dokładnie. Generalnie dalej sądzę, że ludzie, którzy grają na kwadratowej, są cymbałami, więc to jakby nic nie zmienia. <laughs> Ale no kurde, wiesz, też nie, nie ma co się limitować w życiu. Też nie sądziłem, że będę grał na kwadratowej, wtedy to mówiłem, to szczerze tak mówiłem. Teraz gram i w sumie nie jest to jakoś mega nic specjalnego, takiego mega super, ale jest to na pewno zabijać czasu i czasem coś ciekawego się dzieje. Witam cię, jedno pytanie.
Czemu podpaliłeś dom, dom Nexe?
To nie ja podpaliłem dom Nexe, w sensie no ja podpaliłem Kelpa, ale dom Nexe przypadkowo się zapalił przy wspólnym paleniu Kelpa, to nie była moja wina. Ale wiesz, co jest moją winą? Zakończenie tego odcinka, więc widzowie, zostawcie subskrypcję, pamiętajcie, dziesięć groszy za każdego suba nowego na cel charytatywny, no i na, nami może ty chcesz się pożegnać, Po, powiedz, żeby subo, nie wiem, lajkowali czy coś.
Lajkujcie Zeba.
O, trzydzieści tysięcy lajków i kolejne jedno pytanie, wy wiecie, jak to działa. Na razie i miłego dnia widzu ci życzę. Na razie.